No i taki znajomy, który bardziej był oblatany w tych sprawach internetowych, portale katolickie i tak dalej, i tak dalej. Mówię mu, Tomek, spotkaliśmy się i zacząłem mu opowiadać, słuchaj, wiesz, jest taki zakonnik Szustak, on mówi, tak, tak, słyszałem, nie? A on mówi, i wiesz, co on opowiada? I zacząłem mu mówić, nie? Ten mówi tak na mnie, ty ciebie pokręciło, co ty mi opowiadasz w ogóle, nie? No mówię kolejne rzeczy. I mówi, nie rób sobie ze mnie żartów. <laughs> Mówię, nie no, ja ci puszczę to, mam wszystko na filmach po prostu po tego, co on opowiada takie rzeczy. Zaczął się śmiać po prostu. Mówi, dobra, pomogę ci, bo to jest naprawdę coś niesamowitego. No i zacząłem kręcić te filmy tak lepiej czy gorzej, bo akurat mówię, Szustak nie był moim jakby priorytetem, bo tam jakieś, jak Państwo mogą sobie zobaczyć, bo te filmy są, jak się wejdzie na kanał, to ten najstarszy, widać tam 8 chyba jest pierwszych, to jest w ogóle o czymś całkiem innym. To mówię potem przez ten przypadkowy traf i przez taką, nawet mówię, nie chciałem kręcić tych filmów, ale przez takie zachowanie na jego kanale, to stwierdziłem, że dla zasady po prostu to zrobię. No i kręcimy to. On tam zaczął wrzucać na Glorię, nagle słupki podskoczyły, ludzie chcą tego oglądać. No to super fajnie. I teraz właśnie przejdziemy do takich różnych historyjek już na poważnie, całkiem nieśmiesznych. Też takie dla zastanowienia i dla mnie, i dla Szustaka, i właśnie dla tych fanów Szustaka, a także wszystkich innych, którzy będą oglądali. Kręcimy sobie te filmy, Tomek to tam rozpuszczał, pojawili się kolejni ludzie, którzy też to zaczęli gdzieś ustawiać w różne miejsca, ich to zainteresowało, no dobrze poszło. I w pewnym momencie ja patrzę, mieliśmy tę umowę z Tomkiem, że on tam wrzuca na tą Glorię i mówię, przestało to się tam pojawiać. Tomek się przestał odzywać, dzwonię, dzwonię do tego. Ja mówię, no dobra, no nie ma co, może jakąś, nie wiem, coś go handra złapał albo czego. No i to wziąłem sobie, sam sobie na tej Glorii założyłem konto i zacząłem wrzucać te filmy. No ale my się sobie zadzwonimy, sprawdzimy, co u chłopa jest. Dzwonię, cześć tamtego, gadka szmatka, co tamtego, co tamtego. Nie chciał gadać, ale mówię, no co w końcu, co cię, co tam, pogoniło cię zło. Mówię, dałeś sobie spokój. On mówi, no wiesz jak jest, mówi, ja cię bardzo serdecznie przepraszam, ale stwierdziłem, że to nie jest moja wojna. I mówi, ja się wycofuję, no mówi, przepraszam cię bardzo serdecznie, ale mówi, miałem taką sytuację przez dwie kolejne noce, po prostu mało się nie udusiłem po prostu, bo no, mówi, zmora go męczyła po prostu, że ciężko mu było wręcz oddychać.
Ja mówię, no dobra, tylko powiedz mi jeszcze, które to były jak dwie noce. No on mi podał ten i ten dzień po prostu po tego. Ja mówię sobie, wiesz, to bardzo ciekawe, bo ja akurat w te dwie noce miałem akurat taki powtarzający się sen. I to jest takie bardzo ciekawe akurat moim zdaniem w tym momencie, ale jak powiedziałem to jednej osobie, to powiedział, że to nie jest zbyt przyjemne, no ale to jeszcze Państwu powiem. Miałem taki sen, że jest taka jakaś piękna, prawda, taka jakby w stylu stadionowym, taka jakby powiedzmy, nie kotlina, czy jakby to nazwać, takie zielone trawo, po prostu takie jakby po ten piękne niebieskie niebo tego i tak naokoło jak na stadionie <laughs> siedzi takich mnóstwo, <laughs> jak to by powiedzieć, elementów. Dlaczego elementów? No bo to towarzystwo, które tam siedziało takim w stylu stadionowym na tej zielonej, soczystej dolince, to było misiu, laleczka, misiu, laleczka, misiu, laleczka, kolejny rząd, misiu, laleczka, misiu, laleczka, misiu, laleczka. No można było powiedzieć taka idylla poniekąd, nie? Z tym, że, jakby to powiedzieć, miałem od razu takie przekonanie wewnętrzne, że to są diabły. I dalej. No i tak to właśnie wyglądało. Miałem to takie, że mimo to są takie sympatyczne, jakby niby ewentualnie zabaweczki, to jednak, że to są diabły. Takie to było takie człowieka czasami jak po prostu aż wręcz po prostu taki dreszcz, że to są diabły. Takie cukierkowe, ale diabły, nie? Bo są różne sposoby, prawda, na tej zasadzie. Można sobie zobaczyć film Harry Angel, taki Alana Parkera w dawnych czasach, jak ktoś zobaczył, i facet sprzedał duszę za to, żeby zostać słynnym piosenkarzem amerykańskich słodkich przeboi, nie? A droga też do piekła. No i o co chodzi? I te misie, tak poustawiane, misie, laleczki, misie, laleczki, misie, laleczki, cały taki stadion, tylko pewno, prawda, na takie jakby nie łące, tylko w takim jakby powiedzmy w takim zagłębieniu, czy jak to się mówi, w dolince, o tak to nazwijmy, i wszyscy się na mnie patrzą. Taki sen. A Tomek w tym czasie nie mógł zasnąć, bo go zmora męczyła, jak mi powiedział właśnie. No i następnego dnia miałem ten sam sen, tylko pojawił się jeden istotny szczegół. A więc nad tym stadionem, powiedzmy, nad tą dolinką z soczystej trawie, pięknym niebieskim niebem i tymi wszystkimi misiami, którymi po prostu po tego, znowu z takim nieswojskim po prostu uczuciem, że to są diabły jednak, mimo że takie ładne, to nad tym jakby się unosiła taka głowa wyrwana z laleczki, z takiego jakiegoś klauna, czy z jakiegoś takiego gnoma z takim dużym nosem, tak jakbym na nią patrzył <laughs> od wewnątrz, bo to z góry było, prawda, na tej zasadzie, od wewnątrz oderwana w tą wewnątrz tej głowy tej lalki i z kolei miałem wrażenie, że jak to są diabły, które patrzą, to ten gościu to jest Lucyfer. Coś w tym stylu. Bardzo nieprzyjemne wrażenie takie po prostu po tego.
No i kolega mi mówi, sorry, wybacz mi naprawdę, ale już mam swoje lata, chcę jeszcze trochę pożyć, no naprawdę przez 2 dni miałem problemy duże oddechowe, o mało się, prawda, bardzo źle poczułem. Ja mówię, no dobra, rozumiem się tego, już mówię, sobie założyłem sam konto na tej Glorii, będę sam jakoś to wrzucał, żeby to reklamować, nie ma sprawy. Proszę Państwa, mija dzień, dwa i po prostu ja w czasie nocy, po tym, to minęło dzień, dwa po tym zdarzeniu, jak wziąłem na siebie, to po prostu zobowiązanie, że już sobie tutaj radzę sam w tej po prostu sytuacji jakby reklamowania tej twórczości o Szustaku. Budzę się w nocy, łapiąc oddech, o mało się po prostu nie dusząc w nocy. I jeszcze rodzina mi powiedziała, która słyszała to za ścianą po tego, że rzęziłem w nocy tak, jakbym miał po prostu zejść. Czyli to, co przyszło u Tomka, to po prostu przyszło jakby powiedzmy do mnie, przeszło na mnie, nie? I powiem szczerze, ja nie miałem nigdy problemu, nie palę papierosów, nie miałem problemów z płucami, a po prostu myślałem, że się uduszę w czasie tej nocy. Mówię, no i potem jakoś doszedłem do siebie, <coughs> poszedłem spać już potem, pomodliłem się, być może nawet wziąłem trochę soli egzorcyzmowanej i spokój. I od tego czasu już takiego nie miałem. Ale jak zauważyła jedna z pani, pan ma bardzo krótki oddech. Zgadza się, szanowna pani. Brawo do tej osoby, która gdzieś jedna z tych dobrych dusz, która zauważyła tutaj takie zdarzenie. Od tego czasu mam krótszy oddech. Także będę musiał się wziąć za siebie fizycznie, żeby powiedzmy te płuca jakoś doprowadzić, prawda, do tego, bo są takie niesympatyczne zdarzenia, jak się człowiek tym zajmuje. I teraz, proszę Państwa, pytanie. Czy zdarzyło mi się to mojemu koledze, szczególnie, prawda, w tym znaczeniu mi, z tego powodu, że grillujemy świętego, wiadomo o kogo chodzi, czy też dlatego, że pseudoświęty zwodzi tysiące ludzi po prostu i wielu z nich uważa, że są po prostu nauczani wiary, a tak naprawdę jakiś tam po prostu wolny umysł lata nad tym i steruje, żeby oni byli nauczani błędów. I jakie rozwiązanie jest prawdziwe, jak Państwo myślą? No tego się z czasem dowiemy. Ja sobie pomyślałem tak, usprawiedliwiając siebie, że Szustak nie może być świętym jeszcze, bo naucza błędów. A więc być może po prostu, mówię to ze swojej strony oczywiście, każdy ma prawo bronić swojego, prawda, po tego, zdano mi, pokazane mi zostało, jak silnie komuś zależy, żeby on nie zmieniał swojego sposobu nauczania i narracji, bo to w sumie komuś odpowiada. I dlaczego teraz może to komuś odpowiadać? Bo proszę Państwa, tłumy wyznawców nie są ważne. Bo co się stanie z tymi tłumami wyznawców, jeśli przyjdzie jakaś trwoga, przyjdzie klęska, przyjdzie jakiś ucisk?
Mogą się rozpierzchnąć jak po prostu jak plewy, jak trawa na wietrze, jak drzazgi z rozbitego budynku. I tak zwane, jak to się mówi, te cząstki, te resztki po prostu po tego. Istotą jest to, żeby w czasie próby pozostać wiernym i stałym. Jeżeli Szustak doprowadzi do czegoś takiego, że tych swoich ludzi daje im taką silną wiarę, spowoduje, że oni będą dobrze wyszkoleni i po tego, to wtedy przyznaję, faktycznie grillowaliśmy świętego. No, na razie według mnie nie ma takiej sytuacji. A zdarzenie było prawdziwe i opowiedziałem je, prawda, ku przestrodze. Swojej też, bo mówię, będę się musiał wziąć teraz za zdrowie i zacząć trenować więcej tej, żeby jakby doprowadzić do tego wcześniejszego stanu zdrowia, czyli nie mieć tego krótkiego oddechu i mieć lepszą kondycję, bo nagrywanie takich programów to też jednak troszkę zdrowia kosztuje. Ale proszę Państwa, to nie było jeszcze wszystko. Z takich zdarzeń ciekawych to mnie zaczęło spotykać coraz więcej, bo prawda, w czasie kręcenia programu o Antychryście komputer mi się nagle, jak to się mówi, zawiesił. Włączyć, wyłączyć, nic się nie daje po prostu po tego. Cały czas jak coś się takiego robi. No ja oszołomem nie jestem, ale myślę sobie, no dobra, no to weźmiemy tak trochę tej soli egzorcyzmowanej. I tak 4 razy ten komputer nie dał się ani włączyć, ani wyłączyć, tylko był zawieszony. Znaczy na tej zasadzie sypnąłem na niego tą solą egzorcyzmowaną. Momentalnie wszystko wróciło do tego. Mogłem poskładać ten program o Szustaku i o Antychryście, co on tam Szustak o Antychryście opowiadał. Akurat ciekawa tematyka, że w takim momencie mnie ten sprzęt się, powiedzmy, wysiadł. Ale to nie było jeszcze wszystko. W momencie, jak kręciłem program i to właśnie o Janie Pawle II, jak tam to są takie różne te demoniczne rzeczy, że tam diabełki bardzo chciały, prawda, doprowadzić do tej wojny atomowej, no to komputer wtedy siadł drugi raz. No ale przynajmniej wtedy już wiedziałem, o co chodzi, bo poszły zielone pasy po ekranie. No myślę sobie, no to karta graficzna, prawda, żebym nie mógł tego robić. Na tyle. No ale no to myślę sobie, no to będzie problem, bo karty są dosyć drogie w tym momencie i tyle. Ale na szczęście mam innego takiego znajomego, który jest akurat, jak to się mówi, specjalista złota rączka od komputerów. Ja mówi, dobra, nie przejmuj się, wrzucimy kartę do piekarnika. <laughs> No i wziął to, zrobił po swojemu te swoje, prawda, wypieki, o którym niektórzy, którzy się zajmują, prawda, komputerami to wiedzą. No i karta na razie, zobaczymy jak długo, ale okej, działa, mogę, prawda, na tej karcie kręcić, prawda. Znaczy mam zapasową jedną, ale starszą to wolna. To chodzi o to, żeby cały czas szybciej po prostu zrobić, prawda, bo to, żeby czasu nie marnować i prądu.